Drodzy widzowie przed telewizorami, witamy serdecznie ze Stadio della Ceramica i mamy nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie przyniesie nam wiele emocji. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie... Czy wykorzysta tę okazję? Szczęsny! Jak on to wybronił? Lewandowski ma teraz piłkę. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Z piłką Robert Lewandowski. Lewandowski ma teraz piłkę. Jest za linią obrony. Uwaga! Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę. Prowadzą zatem 1-0. Mo Salah. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Szczęsny, nie ma bramki, znakomicie. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Wdowiak. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Mateusz Wdowiak. Koulibaly nie zaspał w obronie, przejął piłkę.
Uwaga, za chwilę może być remis. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska. I mamy remis. 1-1. Brawo, dobrze w obronie. Milik. Lewandowski. Oddał teraz piłkę przeciwnikom. Zieliński. Mija teraz bez kłopotu. Niedobrze teraz Mierzejewski. Pochopne podanie. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Piotr Zieliński. Prostopadłe podanie. Dobrze pomyślane. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. No a teraz niepotrzebna strata piłki. A teraz będzie dobra okazja. Skuteczna interwencja. Piłka wybita.
Dopisało im teraz szczęście, nadal remisują. Kibice starają się wzmóc wsparcie z trybun. Pora zapomnieć o trudnej sytuacji i skupić się na atak.
Robert Lewandowski rusza do przodu. Obrońcy muszą uważać. I teraz piłka do Arka Milika. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Wyszedł sam na sam. Uwaga! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie.
Scored. Number 22, Timo Werner.
Doskonałe wykorzystanie sytuacji. A zatem mamy wynik 2-1.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number 12, Hugo Lloris. To be replaced by number 1, Nick Pope.
Werner. Adresatem podania, teraz Sterling. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki. Tyle tylko, że niezbyt potrafią skorzystać z tej optycznej przewagi. Ciężko idzie im dziś atak pozycyjny. Gra kombinacyjna niespecjalnie się klei. Stanęli w środku pola i nie potrafią przebić się z atakiem.
Karol Linetty. Linetty nie zapanował teraz nad sytuacją. Źle pod... Perisic! Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa. Teraz krótkie rozegranie. Solskjaer. Doskok przeciwnej drużyny. Teraz naprawdę świetna piłka. Doszedł do prostopadle zagranej piłki. Będzie groźnie. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Lewandowski. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Tylko minuta dodatkowego czasu. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Lewandowski. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Teraz wystarczy tylko celnie uderzyć. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy. Przerwa się zakończyła i zawodnicy znowu ruszają do gry. Zespół Dream Destroyers prowadzi. Zobaczymy, czy tę przewagę utrzyma podczas drugiej części spotkania. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Arkadiusz Milik. Robert Lewandowski. Piłka przejęta. Dream Destroyers odważnie teraz atakują rywali. Czy zdoła strzelić? Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
Dużo dobrego można powiedzieć o jego występie w pierwszej połowie. Naprawdę, dobrze się to ogląda.
Tak, Tomku, nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś naprawdę dobrze. Widać, że jest w formie, a tak popatrzmy, ależ teraz okazja.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania. Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Jest za linią obrony, uwaga! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Lewandowski dobrze zabiera się z piłką, będzie zabójczo groźny. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Lewandowski. A teraz Mateusz Wdowiak. Piłka do Lewandowskiego. Czy będą zaraz prowadzić? Gol! Znowu wychodzą na prowadzenie.
Goal for Beast FC, number 9, Robert Lewandowski.
Na tablicy wyników mamy 3-2. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Podanie do Zielińskiego. Szansa Lewandowskiego. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie.
Goal for Beast FC, number 9, Robert Lewandowski.
To już solidna przewaga. I po tej bramce jest 4-2. Adrian Mierzejewski.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście. Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Iście hokejowy wynik. 5-2. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie.
It's a message for Caitlin. Caitlin, can you please return to the ticket office?
Karol Linetty.
Your husband is waiting for you.
Zostało 20 minut do końca tego meczu. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Zieliński przyjmuje piłkę. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Mierzejewski ma trochę miejsca na skrzydle. Dobra sytuacja na centrę. Dobre wycofanie ze skrzydła. Zablokowany ten strzał. Perisic. Czy wykorzysta tę okazję? Szczęsny! Nie ma bramki, znakomicie. Podanie do Wdowiaka. Piłka do Mierzejewskiego. A teraz Mateusz Wdowiak. Podanie dociera do Linettego. Piłkę dostał Mierzejewski. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już.